Jest czy go nie ma? <laughs> Jest czy go nie ma? Siema, byku. <laughs> Siema. Juicy Orange. Halo, ale ogon w górę. Ogonek w górę. Co tu znowu? Ktoś ci jakieś kiełbaski wsypał? Nie, no trzeba tobie wsypać coś porządnego, nie, Stefanku? Do zjedzenia. I got to bury away. Siemandero ekipa. Siemaneczko wszystkim. Witam wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo. Widzicie, co się dzieje. Nie pada. <laughs> Nie pada. A jak nie pada, to jest szpada. Jak nie pada, to jest sztyca. I co? I ruszamy na wykopki. Ruszamy na wykopki. A bardziej na spacer. Na spacer, bo trzeba korzystać z tej pięknej pogody, bo nie wiadomo ile u nas w tej Depreslandii, Adrian, słuchawki, żebyś znowu nie zapomniał, bo się ubierzesz i potem bez słuchawek zostaniesz. Nie wiadomo ile u nas w tej Depreslandii tej pogody fajnej będzie, także ja korzystam, a wam życzę miłego seansu. O! Akcja. Zaczynamy naszą przygodę <laughs> od rozpakowania. Czego? Pepeszego. Pepeszego. Pierwszy fancior i wlatuje pepeszka. Taki muszkiet. O. Kulka muszkietowa. Oko Saurona, kurę patrzące. A, pepeszka, muszkietówka. Coś tam się zaczyna dziać. Już myślałem. Już myślałem, ale niestety kaszubski Napoleonek nie jest to fenolek. A taką mam chęć znaleźć fenolka, bo mam fenolkowe ciśnienie. <laughs> Tak wam powiem, fenolkowe ciśnienie we mnie jest. Także ruszam dalej, nie ociągam się.
Pomalutku do celu, pomalutku do celu. Wystarczyło dobrze odciągnąć tutaj listki. I proszę bardzo, jaka nam się piękna ptasia trafia. Jaki numerek? pięć osiem jeden pięć osiem jeden jeden P L dwadzieścia trzy. No kurka. <laughs> Jest ptasia? Jest ptasia. Liczy się? Liczy. Jest moniaczek. Jest moniaczek. Kurde, tak przyszedłem w to miejsce, bo kiedyś mi tu fenole wychodziły. Teraz patrzę na niego. Albo będzie fenol, albo będzie P R L-ek. I już wam cyk pokazuję. Kurde molek. No i niestety, nie fenolek. Nie fenolek, czterdziesty dziewiąty, Antoniówka. pięćdziesiąt groszy, tak? No kurka. <laughs> Ale to nic, Antoni, pozdrowionka. Ty chyba jesteś najczęściej pozdrawianym widzem na wszystkich kanałach YouTube'owych. Ja się nie poddaję. Ja się nie poddaję, lecę dalej. Powiem wam tylko tyle, że to hobby naprawdę uczy takiej cierpliwości i takiego, wiecie, wyciszenia spokoju, bo jak no będziemy chodzić na jakiegoś raptusa, to się nic nie znajdzie. Ja już sobie przygotowuję szczoteczki, bo widzę, że to dzisiaj będzie dzień na ptasie. Tak jest. Stara ameliniowa ptasia. <laughs> Gołębiarzu, kurde, hodowco gołębi. Znowu powiedziałem gołębiarzu, zaraz będę zhejtowany za używanie tego słowa. No jest, dwójeczkę widać. Stara ptasia ameliniowa obrączka. O, a co to? A co to? Tutaj. A co to tutaj? Heh. Polmos. <laughs> Polmos. Polmosy. Niestety. Najczęstsze, najczęstsze zjawisko wykopkowe. A to?
Kurwa, nie ruszę tego. Nie ruszę tego. O! Ha! Widziałem! Ale! <laughs> Kurde. Ja pierdzielę, nagrywać tak fajnie z tego, żeby było widać trochę jak pochodzę, takie przebitki. A tu bach. A tu bach, proszę bardzo. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Pani Bozia. Albo pan Buś. Nie, chyba raczej pani Bozia. Czekajcie, ja to wyczyszczę. Zaraz zobaczymy. O, i nawet Magda. Magda, ty wiesz czego pilnować, nie? Dobra. Nie ma to jak środek podręczny. <laughs> Nie ma to jak środek podręczny. Medalik D. Nie. Medalik. Nie faktures. Sukursu. Ojejku. Zresztą tu macie w rogu zdjęcie tego, co ja się tu będę produkował i moją łamaną łaciną nawijał. <laughs> Ale się tu kręcę. Totalny śmietnik. Tu takie bajorka, krzaczągi, wszystko. No to nic, nic nie ułatwia. Zresztą zobaczcie sami. To są wszystko jakieś butelki leżą, śmietniki, polmosy. Masakiera. Ale wśród tych wszystkich fanciorów mam jedną fajną rzecz. Jedną fajną rzecz. Norwegia? No nie, jak kurwa, Norwegia, now. Czekaj te. Już się za to zabieram. <laughs> To będzie coś ładnego. To będzie coś ładnego. O kurde. Poznań. <laughs> Ja pierdzielę, ale to nie jest masakra. Bracia. Kurk. A zresztą po co ja się tu wpierdzielę? Tym, tym, jak sobie mogę do wody podejść. Ale piękne. Ale petarda. Poznań, bracia Nowaczyk.
Poznań, bracia Nowaczyk. Ja się naklękam w tej wodzie. Po co? Poznań, bracia Nowaczyk. Ale tu już nie widzę, co tu jest napisane. Dobra, wklejam fotę, wycinek tej blaszki i zaraz sobie patrzę w internet. Wy oczywiście, jak napiszecie komentarz, co to jest, to będę wam również bardzo dźwięczny. No ale mam petardę na dzisiaj. Chyba mam petardę już dzisiaj. Już wam powiem, znalazłem. <laughs> Znalazłem, czyli jest Poznań, bracia Nowaczyk, Górna Wilda trzydzieści, przedwojenny znaczek rowerowy. No kurde, mam międzywojnie. Mam międzywojenny fant. Fajnie to wyschło. Ładnie wygląda, nawet ta emalia nie jest jakoś tam strasznie zajechana. Kurwa, mam petardę, no co tu dużo mówić. Mam petardę, już jest Tolek banan, także kochani, cierpliwość, jeszcze raz cierpliwość i będzie dobrze. Lecimy dalej. Ja wiem, kto mi zaraz komentarz tutaj napisze. Ale ładnie tu ptaszki. No to by mogło tu nie ćwierkać. Ptaszki ładnie ćwierkają w lesie. W tych pięknych okolicznościach przyrody. Niepowtarzalnych. Kochani, ale wiem, kto mi zaraz tu komentarz napisze, także uprzedzając ciebie, Tassa Velocipede, <laughs> zobacz, też mam w Polsce takiego fanta, nie tylko Tassa Velocipede, pozdrowionka oczywiście przyjacielu Sztucikadente, Tarnogrodzki Andrzejku. Przerwa na taktycznego żuteneska. Walczę z tym i walczę. Gdzieś tu jest sygnał, tylko nie mogę go, kurde, wydobyć spod tych korzeni. Z drugiej strony. Jest. I co to jest? Kurde, moneta. Ja pierdzielę. Patrzcie na to. Monetka. A co to za moneta? No kurde. <laughs> Adrian, co ty byś mógł trafić? Przychodzisz po fenole, a cały czas szarpiesz siedemdziesiąty ósmy. Pozdrowionka serdeczne dla wszystkich siedem osiem P R L, no kurde, pod korzeniami. Myślałem, że będzie fajna akcja. No niestety.
Mam guzika. Mam guzika, ale to daje w tych uszach jednak Deus. Deus to jest taki, że trzeba naprawdę być do niego przyzwyczajonym i cierpliwym, bo te dźwięki niejednego mogą zrazić, ale to jest kosiara na drobnicę. No niestety, zwykły Pułaski. Jest szansa. Zielone, no. P R L też bywają zielone. I co? Jest szansa. Ja pitole. O kurde. No i dobra. <laughs> No i dobra. Ale dzień zrobiony. Kurde. <laughs> Ja pierdzielę, nie wierzę. Mi jest ciężko w to uwierzyć. Tu wyskoczyła, zobaczcie, co to jest za głębokość. Ile? pięć centymetrów. Naprawdę, pięć centymetrów. Tutaj to jest niemożliwe. Wiecie, co to jest? Patrzcie w róg ekranu, ale teraz to schnie. Patrzcie w róg ekranu, co to jest. tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć. Wy to widzicie. Widzicie koronę? Widzicie dwa krzyże? <laughs> Widzicie dwa Pfennige Danzig? <laughs> Jak ja dawno nie miałem, a ja mówię po fenola, ale taki fenol to robi mi dzień po całości. Masakra, jaka petarda, kurde. <laughs> Dwa fenole. Freistadt Danzig. Chyba więcej nic nie trzeba mówić. Ale piękna monetka. No to mi się trafiło. Dla mnie to jest szok teraz w tym momencie. Bo ledwo odszedłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć kroków od Danziga. Kurde molek. I mam fenola. Mam fenola, mam dyszkę fenolową i to w jakim pięknym stanie. Zresztą co tu w lesie ma innego wyjść. tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci, ale prześliczna. Ale piękna. Foty wlatują w rogu. No jest petarda. Słyszycie? <laughs> Słyszycie? W samo południe. Dzwony dzwonią. <laughs> W samo południe, godzina dwunasta. Patrzcie, co tam leży. Masakra.
Ale petarda. No nie no, kurde. Powiem wam tak. <laughs> Kochani, jak na jeden dzień Adrian, nie z gilami do ludzi. Jak na jeden dzień to jestem rozwalony. Rozwalony ilością tych fantów i jakością tych fantów. Jest kolejny. Kolejny petarda, <laughs> fant. Dzwony dzwonią, to co innego może być, nie? Co innego może być? A, żeż kurka. Ale piękny. Ojejku, jaki Pan Jezusek. Ale petarda, kurde. Nie no, <laughs> o czym tu mówić? Oczywiście wlatują już zdjęcia obok. Ale to jest mistrzostwo świata. Nie no, wypad Dzień Konia. Dzień konia, słonia, osła, barana. Normalnie wszystko naraz. No petarda. Totalna petarda, ale piękny fancior. Kochani, <laughs> kurde. Czarne kciuki wymiatają. Nie ma innej opcji, żeby nie wymiatały. Przy takich znaleziskach, przy takich fantach, przy takim farcie, ale to nie wiem, czy ten fart jest podyktowany tym głodem wykopkowym, czy fart jest podyktowany fartem. Nie wiem. Dobry fart, krzyżyka wart. Jest petarda. Naprawdę petardziunia. Jeszcze jakiś ogryzek. Jeszcze jakiś ogryzek wpada. Ha, kurde, takich ogryzków to ja chcę jak najwięcej. Takich ogryzeczków to ja chcę jak najwięcej. Patrzcie, co ja mam. Nie. Dzień konia. Dwa grosze z międzywojnia. Dwa grosze z międzywojnia. Objedzony, trochę obżarty, ale jest, jest polski orzełek, będzie najpiękniejszy z najpiękniejszych. Jest dwa grosze międzywojenne, ale petarda. <laughs> Kurde, total petarda. Ja pitole. <laughs> I to jest chyba zwieńczenie dzisiejszego wypadu. To jest naprawdę zwieńczenie dzisiejszego wypadu, bo ja widzę, co to jest. I tak jak wam mówiłem, że co mamy dzisiaj? Ale zjedzony. Dzisiaj mamy Dzień Konia. Dzień Konia i to tak po całości. A niech ten fant, ale piękny. Oczywiście bez jeźdźca, ale to nie o to chodzi. Jak jest Dzień Konia, to musi być Dzień Konia. No to realna petarda. <laughs> Ale to się wszystko fajnie zgrało.
Powiem wam szczerze, z tak kurę roześmianą, uśmiechniętą facjatą już dawno nie wracałem do domu. Ale tak sobie myślę, no czemu? Dlaczego tak się stało? Wiecie, człowiek zawsze szuka przyczyny. <laughs> Skutko przyczyny. Dlaczego? Czasami nie idzie. <laughs> Dzisiaj dzień konia. I tak patrząc w lusterko i zerkając sobie w lusterko, co mi tam mam na tej mojej łepetynie, no to przecież mam moją szczęśliwą czapkę. Przecież mam na głowie swoją szczęśliwą czapkę. I już mam kolejny powód uwierzyć, że są amulety, które przynoszą no <laughs> farta, nie? Jadę na chatę, ale to były petarda wykopki. A pan dumny? A pan dumny? Ach, ten ogon dzisiaj, ach, ten ogon, dawaj mi tego, dawaj mi tą kitę rudą, dawaj mi tą kitę rudą, moją wróżbiciarską. <laughs> Ale ty dzisiaj wywróżyłeś, Stefan. Należy ci się, kurczę, podwójna porcja. Należy ci się podwójna porcja Dolinki Rozkoszy. Ty to masz dobrze, nie? Ale to wiesz, że też twoi fani na kanale <laughs> zawsze na jakąś Dolinkę Rozkoszy dla ciebie coś tam capną, nie? Też możesz ładnie podziękować. Ogonkiem chociaż, no masz. Ja obiecałem dwie porcje, to masz dzisiaj dwie porcje. Naprawdę dziękuję ci, Stefciu, za ten mega super dzionek. Jedz i na zdrówko, kochany. Twój reporter? Twój reporter tu siedzi. Mogę cię porwać na romantyczny obiad?
Możesz. Halo, cześć Kuba.
Wiedziałem.
Mijaliśmy się.
<laughs>
Pomachałem.
Dzisiaj miałem dzień konia na wykopkach. Normalnie taka petarda była, że aż mówię, muszę cię zaprosić na super romantyczny obiad.
O, znalaz- znalazłeś stówę na oko? <laughs>
Nie, ale cię za, za ten zabiorę do złotych łuków. <laughs> Złote łuki najsmaczniejsze.
Super, no chyba dzisiaj, dzisiaj to ja chyba pęknę.
<laughs> Chodź.
Ten barbecue?
Sos barbecue?
Słodko. Chcę dwa rodzaje sosów.
Są kupony. Można kupony wykorzystywać. Co ty chcesz?
Chcę dwa rodzaje sosów. Chcę słodki barbecue i chcę dziewięć nuggetsów i małe frytki.
Jezu. Dziewięć nuggetsów i małe frytki?
Tak. Na kuponie tego nie ma, ale może masz w aplikacji.
<laughs> No dobra, to ja wezmę... A wezmę coś sobie. Jedenastka. U.
O, może być taki zestawik. Achtung! Kochanie, baby.
Bejba.
Baby, proszę, please. <laughs> My zabieramy się teraz za smaczne danie.
Przed chwilą jadłam smaczniejsze.
Nie ma nic smaczniejszego od McDonalda.
Jest.
Ciekawe co?
Koło gospodyń wiejskich z Bolszewa. Świetnie gotuje.
O, o kurwa.
<laughs> No.
Smacznego.
Smacznego.
Fajnie. A wam jak filmik się podobał, to wiadomo. Stawiacie łapkę. Stawiacie subskrypcję. Nie widzę w ogóle możliwości, żeby wam się nie podobał. Wypad totalnie, dzień konia, totalna petarda. Tak też kończę. Nie wiem, czy kończę, czy to będzie wszystko. <laughs>
Nie wziąłeś mi sosów?
Jezus, zapomniałem, już idę. No widzicie, tak ma chłop, który jest podniecony wykopkami, a sosów zapomnie i już.
To ciśnij, maleńki.
I nie ma kakao!
No.
Nie ma kakao!
I mój sos.
<laughs> Dobra, nara, trzymajcie się, ja idę po sosy. <laughs>